W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryja do duszy. Rozważając cierpienia Jezusa, twoja dusza będzie lepiej przygotowana, by przeniknąć tajemnicę Eucharystii, która jest odnawiającą się męką Chrystusa. Nalegam na to, gdyż wciąż za mało kochacie cierpienia i męki Jezusa. Jesteście sterylni w sercu z tego właśnie powodu. Kiedy staniesz przed Najświętszym Sakramentem, zanurz się w jednej ze scen Jego pasji, a zobaczysz, że za każdym razem poczujesz w sobie nową siłę. Jezu, ileż to razy koronowałem Cię cierniem przez moje głupie myśli, ileż to razy koronuje Cię tak ludzka pycha, która udaje, iż wznosi się ponad innymi. Kiedy boli nas głowa, niech ból ten będzie dla nas niczym kolec z Twojej korony. A kiedy nas poniżają, niech nasza zniewaga będzie sposobem, by złączyć się z Twoją miłością i tak zasłużyć na nieśmiertelną koronę w niebie. W cierpieniu sieje się i zbiera plony lepiej. To tajemnica, którą nie zawsze przyjmuje nasza uboga ludzka natura, ale to rzeczywistość. Dlatego dusze, które kochają Boga, dusze apostolskie, powinny nieść z Jezusem krzyż i żyć, w pełni się Mu oddając. Kto desperacko rozpacza w bólu, jedynie go zwiększa i odziera go z jego bogactwa. Krzyż przyjęty z rezygnacją jest prawdziwym lekarstwem, które uzdrawia duszę. Pozwala jej się unieść, uzdalnia ją do rzeczy wielkich. To może się wydawać absurdalne, ale jest prawdą. Krzyż to skarb, wydaje owoce, sieje ziarna, pomaga wzrastać temu, kto go przyjmie. O mój Jezu, z miłości do nas idziesz wyczerpany, nie wytrzymujesz już pod ciężarem krzyża i dają Ci do pomocy Cyrenejczyka.
To Ty chciałeś przynajmniej niewielkiego naszego udziału w Twoich cierpieniach, choć nie z własnej woli. Ja także jestem dręczony przez bóle życia, by nieść krzyż. Ale chcę nieść go z miłości do Ciebie, współpracując w moim odkupieniu. O Jezu, daj mi siłę, by cierpieć dla Ciebie. O Mamo moja, Maryjo, wesprzyj mnie w mojej słabości, złącz duszę moją z wolą Bożą. Eucharystia jest żywą tajemnicą krzyża. Medytacja nad męką Jezusa jest niczym komunia eucharystyczna, a komunia niczym pasja. Z krzyża Jezus cię wzmocni i uczyni cię duszą eucharystyczną. W Eucharystii daje ci czerpać życie płynące z krzyża. Eucharystia i pasja to dwie nierozerwalne rzeczywistości. Nałożyli mu ciężki krzyż na ramiona, choć był wykończony, niósł go długo, uginając się kilkakrotnie pod jego ciężarem. Gdy dostajesz krzyż na ramiona, masz wrażenie, jakby świat wokół się walił. Wszystko widzisz w czarnych barwach pesymizmu. Wykorzystaj tę chwilę zniechęcenia, czas, kiedy jak nigdy dotąd czujesz potrzebę, by zwrócić się do kogoś o pomoc i skieruj się tylko ku Bogu. Każdy dzień powinien być dla nas małą kalwarią, zalążkiem pasji. Rano pomódlmy się, jakbyśmy stali obok Jezusa w ogrodzie oliwnym. Musimy zacząć znosić jak On przeciwności, małą zdradę, fałszywy osąd i fałszywych świadków, ciosy, drwiny i zaczepki. Jeżeli ktoś cię oskarża, obraża, drwi z siebie, jeśli z jakiegoś powodu cierpisz, czy nie możesz zjednoczyć się tak z Jezusem? W ciągu dnia przychodzi zmęczenie, bóle, dolegliwości, migrena, wyczerpanie i tym podobne. Nieśmy tak krzyż z Jezusem, idźmy za Nim i módlmy się. Jezus do duszy, nie bądź porywczy, szanuj każdego człowieka, nie przeklinaj, nie mów brzydkich słów, które zadają razy sercu. Kochaj pokój. Każde złe słowo jest raną na moim sercu. Kiedy patrzysz na Jezusa leżącego i przygniecionego ciężarem krzyża, nie możesz już łudzić się, że jeden twój upadek w grzech to nic takiego.
Ani też nie sposób litować się nad słabością, nędzą naszego ciała, kiedy widzisz Jezusa nagiego, pokrytego ranami, przybitego do krzyża.